Więc dobrze, witamy Was w kolejnym odcinku Z kamerą wśród filmów. Ja nazywam się Alicja Konarska.
A ja Miłosz Konarski.
Dzisiaj opowiemy Wam o bardzo fajnym, ciekawym filmie.
Chociaż zupełnie niecodziennym. Ale dlaczego? Dowiecie się dopiero po intrze.
Intro!
Film, o którym wam dzisiaj opowiem, to Grand Budapest Hotel. No i co? Był on w kinach stosunkowo dość niedawno. Tak. Jest to film reżysera, który ma nazwisko chyba Anderson, o ile dobrze pamiętam. I w tym wypadku akurat to, kto reżyserował, jest bardzo ważne. Jest niesamowicie ważne dla tego filmu, no dla każdego filmu właściwie tego reżysera.
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ jest to bardzo charakterystyczny film. Nie chodzi tutaj nawet o to, co tam się działo, chociaż to też jest fajne i w ogóle.
Chodzi po prostu o to, że ten reżyser nie nagrywa filmów tak, jak się teraz filmy nagrywa. Oczywiście on korzysta no, ze zdobyczy, powiedzmy, techniki aktualnych, ale to nie o to chodzi, bo on nagrywa filmy w zupełnie inny sposób.
Techniki, tak.
U niego każdy kadr jest niesamowicie przemyślany, każdy kadr jest po prostu ładny.
I co najlepsze, to widać.
I to naprawdę, to jest po prostu, no...
I powiem wam szczerze, że gdyby nawet sam film mi się nie podobał, to oglądałabym go przez sam fakt, że właściwie każda sekunda filmu to jest po prostu arcydzieło.
Tak. No tak, ale arcydzieło arcydziełem, ale nawet arcydzieło nie oglądałoby się miło, gdyby nie było świetnej historii, fajnego humoru.
She's been murdered, and you think I did it.
Jaka jest historia? Może powiedz najpierw o historii.
Cała historia zaczyna się dość niepozornie, że do hotelu przyjeżdża właściciel i on opowiada pewnemu dziennikarzowi, pisarzowi, jak to się stało, że on został właścicielem tego hotelu.
Pisarzowi. A jego historia jest bardzo, naprawdę bardzo ciekawa. Słuchajcie, w tym filmie znajdziemy wszystko, tak jak już wielokrotnie mówiliśmy, humor, ale ten humor przewija się przez
Kryminał.
kryminał również. Znajdziemy ucieczki z więzienia, pościgi, znajdziemy wątek romantyczny, chociaż taki zupełnie poboczny.
Taki niewinny bardzo.
Bardzo.
Ale właśnie to mi się podobało, że zawsze ta miłość jest pokazywana, że musi być wątek romantyczny i ta miłość jest taka, że te wątki romantyczne bardzo często robią tak, że one mimo wszystko wybijają się na pierwszy plan. A tutaj to było bardzo fajne, takie delikatne.
Film jest zdecydowanie komedią, nawet taką komedią dość przerysowaną.
To Monsieur Gustave H., I bequeath a painting known as Boy with Apple.
Wow. What? Who's Gustave H? I'm afraid that's me, darling.
No i właśnie to jest charakterystyczne.
To, co te postaci, aktorzy grają zupełnie inaczej niż w każdym innym filmie. Oni nie silą się na naturalność.
Tak, to jest właściwie nawet przerysowane, ale mi się to podoba, ponieważ dzięki temu te postacie są bardzo charakterystyczne i są takie wyraźne.
Tak. Tak. Jest tutaj dużo slapsticku.
Że...
Wiesz, co to jest slapstick?
Nie.
No to jest taka komedia, poczucie humoru typu idzie człowiek i się wywraca na bananie.
We need to make a plan for your survival.
Ten film dział się w latach 30. XX wieku, ale tak jakby to, co się w nim działo i ten główny bohater jakby utknął jeszcze w epoce wcześniej. Dla mnie ten film był całą taką właśnie pochwałą tej epoki, kiedy ludzie, którzy mieli rzeczywiście pieniądze, czytali wiersze, czytali książki, jeździli sobie do tych hoteli.
Tak. Ale właśnie mi się bardzo podobało też to, jak zostały pokazane wiersze.
Mhm.
Że to, bo w dzisiejszych czasach to się kojarzy tak trochę niefajnie mi się.
No, chciałem do mnie przyjść, a teraz płaczesz?
No sam przyznasz, że wiersze się kojarzą tak trochę lamersko.
Tak, no wiersze są passé, a właśnie w tym filmie
Były pokazane jako taka moc, taki power po prostu.
naprawdę film szczerze polecamy, szczególnie, że nie jest długi, on trwa gdzieś z półtorej godzinki. Jest bardzo przyjemny, jest naprawdę dla całej rodziny zdecydowanie. Jest to właśnie kino familijne, czyli właśnie takie, jakie polecamy wam w serii Z kamerą wśród Przyszła pora na ocenianie.
Filmów.
Ja temu filmowi daję 8 gwiazdek.
Na 10?
8 na 10, tak. Był bardzo dobry. Jednak żeby dać mu dziewiątkę, a może nawet 8,5, a może nawet 9. Był bardzo dobry, naprawdę chętnie do niego jeszcze kiedyś wrócę. Twoja ocena?
Ja się waham między 9 a 10, powiem szczerze, bo film był genialny. Ja naprawdę oglądałam ten film i ja nawet momentami się wyrywałam i po prostu zachwycałam się każdym ujęciem. Tym, że...
Tak, każdy kadr jest po prostu przemyślany, jest no niesamowity, są...
Tak. Że masz obraz po prostu taka żyletka, masz piękne kolory, piękny kontrast, wszystko. No zwłaszcza, że ostatnio zaczęłam się interesować fotografią, to już w ogóle patrzyłam na to, bo są to efekty, które nie jest tak prosto uzyskać.
Oczywiście, no widać, że po prostu
I sama to widzę, bo nie umiem. <laughs>
to jest filmowy majstersztyk, a do tego ze świetną historią, bardzo lekkim i przyjemnym humorem. I wam, gościozie, polecamy. I żegnamy się.
Anka!
Teraz będziemy machali do kamery. Pa, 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 pa.
Papa!
Dziecko jest świeżo obudzone, dlatego jest takie strasznie marudne. Dziecko nie wybiera. Na razie.
Zrób teraz papa. I robimy papa, pa, taki papa, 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 papa. <laughs> Papa.